Cześć! Witam wszystkich serdecznie na moim kanale i na kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Dzisiaj mamy sobotę i na dzisiaj przygotowałem e, dalszy ciąg serii zdrapek za złotówkę. E, a będzie to tym razem Uśmiechnij się. Uśmiechnij się za złotóweczkę. I na dzisiaj mamy, dzisiaj mamy dziesięć takich zdrapeczek. dziesięć takich zdrapeczek i zobaczymy, czy los się do nas dzisiaj uśmiechnie, jak to słoneczko gorące. Ok. Pierwsza zdrapka o numerze trzydzieści trzy. Zdrap pole gry. Znajdź trzy identyczne symbole i wygraj kwotę zgodnie z legendą na odwrocie. I tak jak znajdziemy trzy cytryny, to złotóweczka, trzy ananasy dwójka, trzy kapelusze piątka, trzy palmy dyszka, trzy torby dwadzieścia, trzy drinki dwieście pięćdziesiąt i trzy. Nie wiem, co to kurczę jest w ogóle. Jakieś kebaby czy, czy pantofle? Nie wiem, nie wiem co to jest, ale okej. I przechodzimy do drapingu. dziesięć zdrapeczek na dzisiaj mamy. I uwaga, uwaga, i mamy cytrynkę, cytrynkę, ananas. O, mamy ten, a to klapek jest właśnie, klapek i ananas. I zdrapeczka numerze trzydzieści trzy okazuje się przegraną. Następna zdrapeczka trzydzieści cztery. Mamy cytrynkę, cytrynkę i mamy złotóweczkę wygraną. Kapelusz, palma i palma. I mamy złotóweczkę. Tak, złotóweczkę mamy wygraną. Pierwszą zdrapkę trzydzieści cztery. Kolejna trzydzieści pięć. I mamy drink, kapelusz, yy, woda, woda to jest, przepraszam, klapek, kapelusz i klapek. Niestety przegrana. Klapka trzydzieści pięć. Teraz zdrapeczka sto dwadzieścia siedem. Teraz przechodzimy do wyższego numeru i mamy drink, ananas, torba, palma, woda i cytryna. No niestety. sto dwadzieścia siedem przegrana. Zdrapeczka numer sto dwadzieścia sześć.
Mamy wodę, klapek, klapek, o, cytryna, kapelusz i ananas. W numerze sto dwadzieścia sześć przegrano. Następna sto dwadzieścia pięć. Mamy palmę, cytrynę, kapelusz, cytrynę, palmę i kapelusz. sto dwadzieścia pięć przegrana. sto dwadzieścia cztery. Mamy palmę, cytrynkę, cytrynkę, mamy złotóweczkę zwrotu, kapelusz i kapelusz. Zdrapka sto dwadzieścia cztery, wygrana złotóweczka. Zdrapeczka sto dwadzieścia trzy. Mamy ananas, woda, palma, kapelusz, woda i klapek. Zdrapeczka sto dwadzieścia trzy przegrana. sto dwadzieścia dwa, uśmiechnij się. I mamy wodę, klapek, cytrynę, ananasa, cytrynę i klapka. No niestety sto dwadzieścia dwa przegrana. I ostatnia jest zdrapeczka w numerze sto dwadzieścia jeden. Chuchamy na szczęście. Zobaczymy, czy coś wpadnie. Uwaga, uwaga, klapek. Zaczęło się dobrze. Klapek. Ananas. To jeszcze jednego klapka poprosimy. Kapelusz, kapelusz i uwaga, uwaga, kapelusz albo klapek. I niestety cytryna. Niestety zdrapeczka przegrana. No nic. Dwie zdrapeczki wygrane o numerze trzydzieści cztery i sto dwadzieścia cztery. Dwa złote odzyskane, osiem złotych straty, dyszkę mieliśmy inwestycji. No nic, tak to już bywa. Jutro nie będzie odcinka, ale w poniedziałek już następny odcinek ze zdrapek za złotówkę, więc w szczególności Was na niego zapraszam. To chyba będzie już ostatni, ostatnią zdrapką za złotówkę. Później możliwe, że przejdziemy do zdrapek za dwa złote, ale to jeszcze zobaczymy.
No to tak, dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i życzę Wam wysokich wygranych i miłego dnia. Cześć!